Jolanta MILAS, Katowice. Przypadek Sikorskiego skłania mnie do zadania pytania, co w polskiej polityce jest nie tak, że tak trudno nam wyłonić mężów stanu, których szanuje społeczeństwo i którzy reprezentują interesy całego narodu, a mamy ludzi, delikatnie mówiąc, nieodpowiedzialnych czy też skrajnie partyjnych. A we Włoszech wygrywa partia pani Meloni i były premier Draghi mówi, w Unii Europejskiej idziemy razem, bo to są nasze interesy. Dlaczego w Polsce tak nie może być?
Panie doktorze, a później pan profesor. To jest ciekawe pytanie, bardzo proszę.
Jeśli popatrzymy na przypadek, tak, powinniśmy tak jak na przykład Izrael, po prostu mieć super służby specjalne, które będą też prześwietlać, badać polityków pod kątem tego, skąd ma na przykład, nie wiem, milion, bańkę dolarów i nie wiadomo skąd to się wzięło wszystko.
To mówienie jednym głosem jest szczególnie ciekawe. Pan profesor w odniesieniu do pytania, które zadała pani.
Nie ma żadnej poważnej, ja mówię o Konfederacji, partii w parlamencie polskim, która kwestionowałaby członkostwo Polski w Unii Europejskiej, mówiłaby, trzeba wyjść z Unii Europejskiej. Na Zachodzie są takie partie w parlamentach i to jest przedmiot dyskusji. Czy jest w Polsce poważna partia w parlamencie, która chce wystąpienia Polski z NATO? To w ogóle nie jest przedmiot dyskusji. U nas nie ma takich formacji politycznych. I po trzecie, do tego konsensusu. W ostatnim czasie doszedł stosunek do Rosji i stosunek do Ukrainy. U nas on również łączy całą klasę polityczną.
No nie, no właśnie nie, no nie.
A jak tu i teraz, tu i teraz, to dobrze.
No Rosja powinna być w NATO, no to jest fundamentalna różnica, tak? Putin nie jest Stalinem, no to też jest...
Panie pośle, ale nikt dzisiaj nie powie, że Rosja powinna być w NATO. Pan mówi o wypowiedzi, która była kilkanaście lat temu.
Nie. Nie.
Zakładam, że dochodzi do pewnej ewolucji. Jednak dzisiaj większość partii
No właśnie widzieliśmy tę ewolucję na Twitterze.